Witam serdecznie. Już od poniedziałku w sprzedaży najnowsze wydanie Linii Otwockiej. Tradycyjnie lekturę nowego numeru polecam od tematu jedynkowego. W powiecie otwockim, a dokładnie na terenie dawnego lotniska w Góraszce, powstanie największe w Polsce centrum handlowe. Budowa ma się rozpocząć już w przyszłym roku. Pierwsze zakupy w parku handlowym Góraszka mamy zrobić pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Więcej na temat tej inwestycji znajdziemy w tekście jedynkowym. Prawo i Sprawiedliwość zwiera swoje szeregi przed najbliższymi wyborami samorządowymi i parlamentarnymi. W jaki sposób partia Jarosława Kaczyńskiego chce zdobyć władzę na szczeblu lokalnym i ogólnopolskim, piszemy w relacji ze spotkania polityków PiS z sympatykami, jakie odbyło się w Gliniance. Coraz lepsze dane płyną z Powiatowego Urzędu Pracy. Według danych bezrobocie w naszym powiecie nieznacznie spada. Ilu mamy bezrobotnych, w jakich grupach wiekowych i z jakim wykształceniem? Odpowiedź znajdziemy w artykule Aleksandry Czajkowskiej Mniej osób bez pracy. W Urzędzie Gminy Wiązowna po raz drugi odbyła się debata poświęcona bezpieczeństwu. O tym, jak przebiegała ona i co najbardziej niepokoi mieszkańców gminy, pisze Agnieszka Jaskulska w materiale Uciekając przed samochodami. Być może się powtarzam, ale podczas lektury Linii Otwockiej koniecznie trzeba zajrzeć na jej strony kulturalne. Poza wieloma zapowiedziami wydarzeń, które warto zobaczyć, w tym numerze szczególnie polecam relację z premiery spektaklu Igraszki z Diabłem, którym Laura Łącz obsadziła karczewskich aktorów. Jest co robić, ale nie ma komu. To tytuł tekstu Przemka Skoczka, który w pełni oddaje przebieg drugiej konferencji turystycznej zorganizowanej przez władze powiatu otwockiego. Jak się okazuje, pomysłów na turystykę jest wiele. Gorzej z ich realizacją. O tym wszystkim przeczytacie w artykule redakcyjnego kolegi. Na łamach Linii Otwockiej przypominamy również o trwającej akcji Szlachetna Paczka. Jak włączyć się w pomoc najbardziej potrzebującym? Informacji szukajcie w najnowszym wydaniu. Życzę miłej lektury.